Jaki jest jeden czynnik, który decyduje, czy będziesz spalał tkankę mięśniową, czy też tkankę tłuszczową? Jaki jest jeden czynnik, którego brak może totalnie upośledzić Twój progres na siłowni i totalnie zniweczyć Twoje wysiłki w kierunku budowania masy mięśniowej? Zapraszam. Na początku przytoczę jedno bardzo fajne badanie, gdzie uczestnicy zostali podzieleni na dwie grupy i wszyscy uczestnicy mieli dokładnie taki sam deficyt i dokładnie taki sam wydatek energetyczny, więc jak nie trudno się domyślić, wszyscy utracili średnio trzy kilogramy na wadze. Tylko że tutaj jest jeden bardzo mały haczyk. Otóż utrata kilogramów na wadze nie równa się utrata tkanki tłuszczowej, ponieważ na wadze możemy stracić glikogen, możemy stracić wodę lub też możemy stracić masę mięśniową, czego bardzo, bardzo nie chcemy, oczywiście przy redukcji. I jak się okazało w tym badaniu właśnie wyszło na to, że ta jedna grupa, której brakowało tego kluczowego czynnika, utraciła zero przecinek sześć kilograma tkanki tłuszczowej, a cała reszta tej utraty to była beztłuszczowa masa ciała. Natomiast druga grupa z tym czynnikiem utraciła jeden przecinek sześć kilograma, a reszta to była beztłuszczowa masa ciała, czyli w porównaniu do tych dwóch grup jedna z nich utraciła aż o dwa i pół razy więcej tkanki tłuszczowej niż druga grupa, która nie miała tego kluczowego czynnika. I tym czynnikiem jest sen. I zanim wyłączysz ten filmik, bo wiem, że teraz pomyślałeś, a no tak, faktycznie ten sen jest bardzo, bardzo ważny, ostatnio w sumie nie śpię najlepiej, ale ile tej kreatyny dawkować? To jest totalne odwrócenie wszystkiego. Jeżeli najpierw zastanawiasz się nad pierdołami typu, nie wiem, zjeść jabłko przed czy po treningu, czy zrobić jedenaście powtórzeń na masie, czy dwanaście powtórzeń, a nie dbasz o ten najważniejszy czynnik, to nie zbudujesz masy mięśniowej, a co gorsza na redukcji możesz ją utracić. Ponieważ brak snu ogranicza też możliwość produkcji hormonów anabolicznych, takich jak testosteron, I G F jeden. Brak snu powoduje obniżenie poziomu leptyny, czyli hormonu sytości, wzrost poziomu greliny, czyli hormonu głodu, wzrost poziomu kortyzolu, który też będzie działał katabolicznie, jest to hormon stresu. Także uwierzcie mi, że sen powinien być na samej górze tego, o co dbacie. Jeżeli nie będziesz dobrze spał, to żaden trening, żadna dieta nie da ci efektów. I zaryzykuję stwierdzeniem, że jeżeli ludzie poświęcaliby cząstkę uwagi w temacie snu w stosunku do tego, ile czasu poświęcają na te różne pierdoły, które nic nie znaczą, to nie mieliby pro- problemów z kształtowaniem sylwetki.
I to jest bardzo ważne stwierdzenie, dlatego nie olewaj tego tematu, tylko naprawdę weź za to i postaraj się spać jak najlepiej. Skoro wiemy, że sen jest aż tak ważny, to pozostaje pytanie, jak i ile spać. Większość ludzi będzie się wysypiać, jeżeli przeznaczą na sen od siedmiu do dziewięciu godzin w ciągu doby. I też część osób może powiedzieć, że to jest niemożliwe, bo mają nieregularny tryb pracy, natłok obowiązków i nie mogą tyle czasu przeznaczyć na sen. I oczywiście pewne sytuacje losowe zmuszą nas do tego, żebyśmy spali krócej, ale zawsze mamy możliwość, żeby ten sen był jak najlepszy jakościowo i właśnie teraz dam Wam kilka sposobów na to. Po pierwsze, na pół godziny przed pójściem spać nie oglądaj już telewizora, wyłącz komórkę, wyłącz laptopa, bo światło niebieskie emitowane przez te urządzenia będą upośledzały produkcję melatoniny, czyli hormonu, który ułatwi Ci zasypianie. Po drugie, zadbaj o miejsce, w którym będziesz spał. W pokoju powinieneś mieć na tyle ciemno, że nie będziesz widział wyciągniętej przed siebie dłoni w ten sposób i na tyle cicho, żeby nic ci nie przeszkadzało. Możesz też wywietrzyć pokój przed położeniem się do łóżka i zadbaj o odpowiednią temperaturę. Nie powinieneś mieć ani za chłodno, ani za ciepło. Znajdź swój optymalny przedział. Na dwie godziny przed pójściem spać nie powinniśmy jeść dużych posiłków, zwłaszcza tych ciężkostrawnych, które zawierają dużą ilość tłuszczy, bo to wszystko będzie się trawiło, zalegało w żołądku i to może spowodować problemy z zaśnięciem i potem z wybudzaniem się. I tak samo na dwie godziny przed snem już powinniśmy ograniczać liczbę płynów, które spożywamy, bo jeżeli wypijemy zbyt dużo, to będziemy w nocy budzić się, żeby pójść do toalety. Jeżeli masz problemy z zaśnięciem, to odpowiedz sobie na pytanie, czy traktujesz łóżko tylko i wyłącznie jako instrument do położenia się i zaśnięcia. Bo często jest tak, że ludzie w łóżku siedzą, oglądają telewizję, pracują, czytają książki i przez to łóżko kojarzy im się jako pokój dzienny, a nie instrument do zaśnięcia. Dlatego ogranicz te wszystkie czynności, rób to gdzieś indziej, natomiast łóżko kojarz tylko i wyłącznie z położeniem się i pójściem spać. No ewentualnie z jeszcze jedną rzeczą. Staraj się mieć stałe godziny snu, czyli na przykład spać od dwudziestej drugiej do szóstej albo od dwudziestej trzeciej do siódmej. Oczywiście w pewnych przypadkach będzie to niemożliwe, ale tak czy siak, jeżeli pracujesz na przykład na trzy zmiany, no to ustal sobie, w których godzinach, po której zmianie idziesz spać i trzymaj się tego. Bardzo wiele, a nawet większość problemów z zaśnięciem jest spowodowane przez stres w ciągu dnia. Dlatego dobrze by było, gdybyś przed pójściem spać odstresował się, poczytał książkę, wziął ciepłą kąpiel i nie myślał o dniu kolejnym, nie myślał o tym, co ci się przydarzyło, tylko skoncentruj się na tym, żeby oczyścić umysł, położyć się i zasnąć. Jeżeli ci to ułatwi sprawę, to możesz wypisać, co masz do zrobienia na dzień kolejny, przez to nie będziesz się stresował i pójdziesz spać z czystą głową. Ogólnie nie jestem zwolennikiem suplementów, ale jeżeli masz duże problemy z pójściem spać, To okresowo możesz kupić melatoninę bądź tryptofan. Jeżeli to ma Ci ułatwić zasypianie i poprawić jakość snu, to warto. Musicie zapamiętać, że sen to jest kluczowa sprawa. Jeżeli nie masz progresu na treningu, to zastanów się, czy dobrze śpisz. Jeżeli nie idzie Ci tak, jak powinno, zastanów się, czy dobrze śpisz. To powinna być pierwsza rzecz, którą weźmiemy pod uwagę, a dopiero później zajmujemy się mało istotnymi rzeczami, jak na przykład dawkowanie kreatyny. To by było na tyle. Mam nadzieję, że po tym materiale wyśpicie się, podeślijcie ten materiał komuś, komu uważacie, że ten materiał może pomóc, otworzyć trochę oczy. Dziękuję bardzo, do następnych materiałów. Pozdrawiam.